No, witam wszystkich bardzo serdecznie. Akwarium 240 litrów. Nowa obsada, gdzie królują palety. No i te, które rybki już wcześniej były, czyli znany Wam już biały skalar i cała załoga skalarów. Jest wieczór i rozpoczynamy przegląd akwarium 240 litrów. Obsada jest już pełna. Teraz tutaj na pierwszym planie paletka z serii Pigeon. Mamy dwa skalarki, które tutaj od dawna już funkcjonują. Najpierw w 112, teraz tutaj już są po pierwszej ikrze, którą sobie elegancko złożyły. Jest też stary znajomy Kirys, który już ma 4 lata. W zasadzie 4 lata jest tutaj. No jest 5 Molinezji. Gdzieś tam z zakorzenia powoli się próbuje pokazać Pimedolus Pictus. O tak, oto i on. Tam między donicą a korzeniem chwilami wystaje taki biały, długi wąs. Jest ryba niesłychanie interesująca, ale też bardzo, bardzo trudna do uwieńczenia gdzieś na jakimś filmiku, bo bardzo unika kamery. Także tak tutaj się dzieją różne rzeczy. Z lewej strony przechodzimy do punktu centralnego, a w punkcie centralnym tutaj króluje biały skalar.
Za nim mamy 20 neonków, które z racji tego, że są tutaj duże ryby, pływają w stadzie. O, tu jest dziewczyna białego skalara. Zupełnie niepasująca rozmiarowo, ale najwyraźniej przypadli sobie do gustu w inny sposób. Pewnie charakterologicznie. Chociaż biały skalar widać to taki drań z krwi i kości. Próbuję wszystkich tutaj rozstawiać. A mamy paletkę. W zasadzie nawet trzy od razu widoczne są za jednym zamachem, czyli przechodzimy z punktu centralnego do części prawej akwarium. No i wariat biały tutaj właśnie goni spokojne palety, które podejrzewam, jak trochę urosną, no to nie pozostaną mu raczej dłużne. Tutaj taki ala Red Melonik jeden. O, tutaj widzimy też trzy sztuczki są Ramirezek, pielęgniczki Ramireza Electric Blue. No i tam z tyłu najmniejsza z paletek, z tyłu za korzeniem pod filtrem bidula, tam się chowa jedna i druga niebieskawa taka. Zaraz zresztą myślę, że będzie lepiej widać. No, palety powoli, powoli się tutaj przyzwyczajają. To już troszeczkę trwa. Trzy palety są od tygodnia. Dwie poprzednie są już od 3 tygodni. Więc już troszkę zaczęły się tutaj oswajać. No i tak to wygląda. W tym momencie widzę, palety ustawiły się po prawej stronie akwarium, a lewą stronę sobie obrały skalary. Z tym, że no, centralną postacią jest tutaj ten biały skalar, który no niestety trochę zbyt hardy jest w stosunku do całej obsady.
O, i jeszcze tutaj ciekawostka. Fajny taki golden kirysek. Ładnie się prezentujący. Paletki. Z tyłu tam znowu ta pielęgniczka Electric Blue. No i oby niebieskie tam palety się pojawiły, ale nie bardzo widać, mają teraz ochotę wyjść. Zobaczymy jeszcze elektryki przy... O, elektryki się ze sobą kręcą. Najprawdopodobniej jest to haremik. Na pewno jest jeden samiec i dwie samice. Więc dość ciekawie zaczynają sobie poczynać. Samiec pojawił się ze 105, a w 240 były dwa te elektryki. Okazało się, że to były samice. No i tak tutaj jeszcze postaram się w miarę możliwości ogarnąć całościowo, jak to się prezentuje. Proszę bardzo. W całej krasie 240-litrowe akwarium założone już prawie 5 tygodni temu. No w zasadzie nie prawie, dokładnie 5 tygodni temu. Życzę wszystkim dobrego dzionka. Pozdrawiam serdecznie. Aquapiter. Do zobaczenia następnym razem. Pa!